Witamy na tym trzecim naszym finałowym losowaniu, najbardziej emocjonującym chyba. Chyba tak. Będzie dobrze. Dzisiaj w losowaniu biorą udział wszystkie dostarczone kupony w terminie zgodnym z regulaminem. Tu są również kupony, które były w losowaniu pierwszym i drugim. Zgodnie z regulaminem wróciły do tego trzeciego kolejnego losowania. Dzisiaj losowanie odbywa się pod nadzorem komisji pani prawnik Moniki Lenartowicz i moim Anna Parkita. Ja mam świadectwo Ministerstwa Finansów. Losowanie zaczynamy od nagrody głównej mieszkania. To jest pan Ryszard Grzyb, deweloper, który buduje dla państwa mieszkanie.
Już wybudowane.
Prawie. Dla kogoś z państwa, tak, dla szczęśliwych. Na pewno Państwo widzą, że kuponów jest bardzo dużo. Nie wiem, czy ktoś ma ochotę może przemieszać, żeby nie było zastrzeżeń do nas, tak, że coś jest nie w porządku.
No na pewno tak trzeba.
Więc proponuję. To jest naprawdę strasznie ciężka fizyczna praca, więc no musi.
Właśnie i rozgrywa.
Czy ktoś chce?
Dawaj, ja przekładam się.
No to proszę.
Następny jedziemy dalej.
A czy jeszcze ktoś chętny?
Jeszcze, jeszcze. Niech może zamieszam. Mieszamy.
No co? No co chcecie? A może być szczęśliwe akurat w środku?
No komu to będzie? Pani swoje wyciągnie.
Tak, chyba tak.
Swojego szuka.
O, proszę bardzo.
Tak,
Może pani po charakterze pisma.
Musimy pozgarniać. Proszę, tak, żeby
No żeby nie było.
Tak, żeby nie było, że ktoś tutaj swoje szuka.
Szukamy swoich. Akurat pani nie, no jak to jest? O. To pani dobrze chyba. No.
Ojej.
Dobrze, niech leży. A wiesz, pani
Przypominam jeszcze tak, bardzo ważne jest, że żeby zestaw to było rzeczywiście 12 kolejno drukowanych po sobie kuponów. Muszą one być wypełnione zgodnie z regulaminem i podpisane dwa oświadczenia. Każdy taki zestaw, który nie będzie spełniał wymogów, niestety odpada. Trudno.
Jedno było.
Ale początkowo były inne kupony. Inny wzór, a później już był zmieniony.
Ale są dane, miejsce na dane, wszystko było, tam musi być wypełnione, wszystko i tak. Koperta musi mieć wyłącznie napis mieszkanie za czytanie, żadnych innych dopisków. Zgodnie z regulaminem. Nic, nic oprócz mieszkanie za czytanie. Standardowa koperta. Proszę Państwa, myślę, że zaczniemy. Koperty, zaczynamy losowanie od mieszkania. Losuję zgodnie z regulaminem Monika Szewczyk, pracownik biura konkursu. Zapraszam.
Witamy, witamy panią, tylko że mądrze i dobrze.
Może i dobrze.
Każdemu po pokoiku.
I to będzie mieszkanie.
Nie zawsze, żeby strój papuga
Zamknij oczy, zamknij oczy.
Ale w naszą stronę! Ale buzię w naszą stronę. Mogą być zamknięte, tylko żeby buzię było widać.
O, jest troszeczkę wygięta, szkodzi, ale jest tak. Koperta biała, mieszkanie za czytanie wyłącznie. I teraz proszę poczekać chwileczkę, sprawdzimy, co jest w środku. Tak, ale czy wszystko jest w porządku? To jest, patrzymy. Dobrze. Ilość się zgadza. Teraz. Czy wszystkie dane? Mam zaszczyt powiedzieć, że mieszkanie otrzymuje pan Marcin Stępień z Kielc.
Jest może tutaj z nami?
Czy jest taki pan Marcin? Nie ma go. Bardzo proszę, może państwo sprawdzą, zerkną, że nic nie wymyślamy, proszę.
Dywany, dywany już wierszy do nowego mieszkania. No to gratulacje.